W związku z moją zbliżającą się walką oraz konferencją High League, która odbyła się w zeszłą środę, czyli równo tydzień temu, dziś mam dla Was odcinek specjalny, a zobaczycie w nim między innymi odpowiedzi na najmocniejsze oraz najciekawsze pytania, które zadawaliście mi na Instagramie oraz na Facebooku. Moje najważniejsze momenty z konferencji High League, najciekawsze pytania z wywiadów, których udzieliłem po konferencji zarówno ja, jak i mój przeciwnik. A z racji tego, że moje ostatnie wystąpienia wywołały lawinę różnych komentarzy i różnych emocji, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych, zrobimy sobie segment, w którym czytam te komentarze i czytam wasz love and hate i do niektórych rzeczy nawet spróbuję się jakoś odnieść. Innymi słowy, jeżeli cokolwiek z ostatnich wydarzeń was ominęło, to dzisiejszy odcinek będzie doskonałym streszczeniem i podsumowaniem tego wszystkiego, przez co wielu z was prawdopodobnie zaoszczędzi bardzo dużo czasu. Plus będzie też kilka nowych rzeczy, o których nie wspominałem wcześniej. A i tak w ogóle to jak widzicie, dzisiaj nagrywamy w trochę innym miejscu, w miejscu, w którym nie nagrywaliśmy od jakichś trzech lat, a jest to mój pokój, bo przypominam, że na kanale jesteśmy aktualnie w presezonie. Zakończyliśmy jeden etap i za niedługo otwieramy drugi. Będzie to sezon o nazwie O X. Jak na razie nie chcę zdradzać więcej, ale wy pewnie już domyślacie się niektórych rzeczy, a jeżeli chcecie zobaczyć te rzeczy na własne oczy, to zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, bo wielkie zmiany nadciągają już wkrótce. Aktualnie nad nimi pracujemy. Do tego czasu będziemy nagrywali sobie różne luźne odcinki, prawdopodobnie w większości z tego miejsca. Może będzie jakaś drobna przerwa. Tymczasem zapraszam was na oglądanie tego odcinka. No i co? Zostawcie łapkę w górę, jak, jak, jak lubicie trochę takie mniej standardowe formaty. A teraz zaczynamy. Ten odcinek rozkminiłem sobie tak, że będę odpowiadał na wasze pytania, wracając jednocześnie do rzeczy, które wydarzyły się na konferencji albo gdzieś dookoła niej. Więc pytanie numer jeden. Na co przeznaczysz zarobki ze sprzedaży pay-per-view? Dla tych, którzy mogą tego nie ogarniać, krótko wyjaśnię. Oglądanie walki będzie płatne. Kosztuje jakieś dwadzieścia osiem ziko, więc nie jest to jakaś zawrotna kwota. Mój reflink macie w opisie i kosztuje tyle samo z mojego reflinka, tak jak i przez stronę, więc dla was żadna różnica. Natomiast jeżeli kupicie z mojego reflinka, to ja dostanę za to drobną prowizję. A z takich kilku tysięcy drobnej prowizji może uzbierać się dość niezła suma. No i pytanie dotyczy tego, co zrobię z pieniędzmi zarobionymi we właśnie ten sposób. A pytanie pojawiło się, bo jadąc na konferencję powiedziałem wam, że... Moi drodzy, chciałem wam powiedzieć o ważnym ogłoszeniu i ważnym postanowieniu. Zacznę od postanowienia, bo postanowiłem, że ani jedna złotówka ze sprzedaży mojego reflinku z pay-per-view, czyli wykupowania dostępu do gali, nie zostanie w mojej kieszeni. Całą kasę, którą na tym zarobię, przeznaczę na pewien cel. No i w sumie nie powiedziałem wam wtedy, jaki będzie to cel, bo sam chciałem to na sto procent przemyśleć, żeby być pewnym, że podejmuję dobrą decyzję, bo niektórzy kasę z pay-per-view zostawiają po prostu dla siebie, do czego mają absolutne prawo. Inni z kolei decydują się ją przeznaczyć na jakąkolwiek działalność charytatywną. A ja myślałem o tym, co jest dla mnie ważne, a w zasadzie najważniejsze, i pierwszą myślą i chyba najlepszą myślą byli moi dziadkowie, więc postanowiłem, że całą kasę z pay-per-view przeznaczę na jakieś super wakacje, na które wyślę moich dziadków, bo chciałbym, żeby za życia pojechali do jakiegoś miejsca, którego nigdy nie zapomną i bawili się najlepiej na świecie. Taki jest mój cel. Jak chcecie go wesprzeć, możecie kupić z mojego refa. Jak ktoś według was ma lepszy, to możecie kupić z innego refa. Mi to, lotto, macie kawę na ławę, Co ja sobie postanowiłem i dla mnie to jest okej. A, i jeszcze jedno, jeżeli jakimś cudem tej kasy zostałoby po wycieczce za dużo, to wtedy wybierzemy sobie wspólnie jakiś cel, na który ją przeznaczę. Absolutnie, tak jak mówiłem, nie chcę z tego dla siebie ani złotówki. Bo w końcu na samej walce i tak zarobię swoje. Czy wchodząc na konferencję stresowałeś się? No tak, słuchajcie, było tam wejście po czerwonym dywanie, który zresztą wyglądał właśnie tak. I tutaj sobie stoję ja, cały na biało, w jakichś potarganych portkach, potarganej koszuli i powiem wam, że do tego momentu totalnie nie. W sensie, wcześniej jak o tym myślałem, myślałem, że będę mega spięty, o Boże, bo publika, o Boże, bo na żywo, tyle nie byłem na żadnym evencie, ale będzie przerąbane. Ale nie, przez to, że mieliśmy luźną atmosferę w trasie, że na miejscu było luźniutko, to totalnie się nie stresowałem aż do tego momentu. Jak zacząłem wchodzić, to tak widzicie, tu se idę, tutaj pojawiają się pierwsze myśli, tutaj jakieś mrugnięcie okiem do kamery, jest kiwka, jest pokazanie tatuażu, że unstable, ten T G S. No i wchodzi se Norbi w towarzystwie pięknych dziewcząt i tak naprawdę zacząłem się stresować dopiero, uwaga, w tym momencie. Dokładnie jak sobie siadłem, ale nie był to duży stres. W sensie zakładałem o wiele, o wiele większy. Po prostu trochę, trochę zgłupiałem, jak sobie usiadłem i po chwili mi to minęło. Może gadałem jak najęty właśnie przez ten stres, przez większość konferencji, ale całość chyba wypadła nie najgorzej, a stres nie był aż tak duży. Pojawiło się też dużo pytań w jednej kwestii. Pozwólcie, że kilka przeczytam. Jaka waga? W jakiej kategorii wagowej się bijecie? Jak schudłeś z tylu kilogramów? I częściowo odpowiedzi udzieliłem już na High League, więc przenieśmy się do konferencji i zobaczcie, co tam powiedziałem.
Moja największa waga w życiu, złote czasy, Ligi Legend, to było sto czternaście kilogramów. Przed świętami, w momencie, e, kiedy dopinaliśmy walkę z Zonym, e, ważyłem siedemdziesiąt siedem przecinek dwa kilograma.
No więc <clears throat> dla ciekawskich, tak wyglądałem, jak ważyłem około stu czternastu kilogramów, może stu jedenastu, mniejsza, bardzo dużo. A tak wyglądałem przed świętami. Aktualnie ważę parę kilo więcej, ponieważ muszę przytyć, a ma to związek z limitem wagowym. Ja szykowałem się do walki w siedem siedem, no i jak widzicie, prawie tyle ważyłem. No ale z racji tego, że mój przeciwnik jest ciężkim chłopem, no to muszę trochę przytyć i nasz limit będzie to osiemdziesiąt dwa kilogramy. I szczerze, nie sądzę, żebym był w stanie dobić do osiemdziesięciu dwóch. Prawdopodobnie wyjdę trochę lżejszy. A, jeszcze było pytanie, jak schudłeś z tylu kilogramów. No to właśnie, na konferencji też powiedziałem wam, że...
Zresztą no myślę, że nie chcę też zabierać dużo czasu na konferencji, opowiadając o samym diecie, o samej metodyce, o samym nastawieniu do, do tego, jak to u mnie wyglądało. Może jeżeli pojawi się taki odzew ze strony ludzi, to nagram po prostu ten film.
No więc wielu z was pyta o moją metamorfozę, dietę, przemianę, o metody, jakie stosowałem i tak dalej. Na konfie powiedziałem wam, że nie ma dróg na skróty, bo jest to prawda. Ale drugą częścią prawdy jest to, że dużo rzeczy w diecie da się sobie uprzyjemnić. Ja mam ogromny problem z kontrolowaniem apetytu, a udało mi się. Więc jeżeli macie taki sam problem, to wam też może. Ale na to poświęcimy osobny materiał, bo chcę, żeby był on szczegółowy i obszerny, bo uważam, że może pomóc wielu z was i wielu z was o to pyta. Więc to pojawi się jeszcze przed moją walką na kanale. Zostawcie sobie subka, żeby widzieć, bo to naprawdę może wam pomóc.
Tutaj mamy mocne pytanie i coś, o czym myślałem przez co najmniej kilka wieczorów. Mianowicie, czy nie boisz się, nie martwisz, że widzowie obecni na trybunach będą krzyczeć J D? Słuchajcie, bałem się tego już w momencie, kiedy wchodziłem na koniec High League jeden i ogłaszałem swoją walkę. Wyglądało to tak.
Norberta Disa Gierczaka!
I jak sami widzicie, reakcja publiki nie była zła. Powiedziałbym wręcz, że była super. Za co zresztą podziękowałem na samym starcie konferencji. Zobaczmy ten krótki fragment.
Ogólnie chciałem zacząć od tego, że chciałem podziękować publice, która była wtedy na miejscu, bo spodziewałem się, że przyjmą mnie o wiele gorzej i byłem mega zestresowany i jakby byłem gotowy mentalnie na to, że przyjmą mnie źle. Wszedłem i ludzie przywitali mnie bardzo entuzjastycznie i totalnie ścięło mnie z nóg. Nie wiem, jak ktoś widział ten fragment, to widział, jaki wtedy byłem, no, no kolokwialnie mówiąc, zesrany, strasznie.
No i chyba szczerze bardziej spodziewałem się jakiegoś hejtu czy buczenia niż tak fajnej reakcji, więc jeszcze raz w tym miejscu naprawdę z całego serca wam dziękuję. Jeżeli przywitacie mnie tak w Krakowie, będę najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Więc proszę, zróbcie to. Ale z drugiej strony jedna z pań reporterek w wywiadzie po konferencji zapytała mnie, no dobra, no ale co jeśli cię wybuczą, co jeżeli cię wygwizdają, co jeżeli będą ci mówić jakieś słabe rzeczy? No to ja na to odpowiedziałem tak. Przepraszam, to nie była pani dziennikarz, to był Mateusz Kaniowski. Dobra, zobaczcie na tą odpowiedź, ona jest całkiem serio.
I co, jak, jak ja się poczuję, jak ja usłyszę, że ludzie tam skandują jakieś rzeczy przeciwko mnie, jakieś J D i tak dalej. U mnie to jest tak, że smutek szybko przeradzam w złość, a złość w ciężką pracę, więc myślę, że zanim zdążę dojść do oktagonu, to już zmieni się w ciężką pracę i taką mam nadzieję, na to się nastawiam w najgorszym scenariuszu. Oczywiście jest też szansa, że ludzie przywitają mnie fajnie. Jest to w moim rodzinnym mieście, w Krakowie. Będzie tam masa moich znajomych i będę skupiał się na tym, żeby to ich słyszeć i na tym, żeby wygrać walkę.
I tutaj mamy kolejne pytanie, takie powiedziałbym, że dość pikantne, mianowicie, czy chciałbyś innego przeciwnika? I słuchajcie, ja już gdzieś o tym wspominałem, ale znalezienie przeciwnika było dla mnie piekielnie trudne i dlatego też musiałem wziąć jako przeciwnika cięższego Zonego. Z tego co wiem, to on też chyba nie chciał w pierwszej kolejności gdzieś tam ze mną walczyć, ale finalnie się zdecydował i jestem mu wdzięczny, bo tak jak powiedziałem w wywiadzie z panią z kanału real news kropka p l,
Znaczy, ja nie wiem, czy ktoś wcześniej chciał ze mną zawalczyć. Wiem, że jak ważyłem ponad stówę, grałem w Lola, jadłem chipsy i piłem kolę, to dużo osób ze mnie się z różnych powodów podśmiechiwało. Mówię tutaj o twórcach, no nie, nie, nie mówię już o publice. A w momencie, kiedy szukałem przeciwnika, to jak ktoś słyszał, co z Disem, nie, z Disem to nie, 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 bo on coś tam ćwiczy, z Disem to nie, no i finalnie muszę się bić z cięższym typem. Fajnie, bo lubię wyzwania, fajnie, że mam walkę, wolę bić się z kimś cięższym, wolę mieć trudniejszą walkę niż nie mieć jej wcale. Więc cieszę się, że udało nam się znaleźć przeciwnika i jestem poniekąd wdzięczny Zonemu, że wziął walkę, bo to pokazuje, że ma większe jaja niż większość streamerów z Twitcha. No i co? No tyle w temacie.
więc dopowiadając jeszcze w tym miejscu i uściślając odpowiedź na to pytanie, cieszę się, że mam przeciwnika. Fakt faktem, z kimś cięższym się ciężko bije, no ale jakbym miał walczyć z lżejszym, to nawet jeżeli bym wygrał, no to nie czułbym satysfakcji. To na pewno będzie wyzwanie, ale gdybym miał mieć taką wymarzoną walkę, no to wiadomo, że równe walki są najciekawsze i te równe pod względem kilogramów również. Szykowałem się na siedem siedem, wolałbym siedem siedem, nie było wyjścia, trzeba było wziąć cięższego, a teraz Trzeba sobie jakoś poradzić. A teraz czas na obiecany segment Love and Hate, w którym poczytam komentarze, które pojawiały się przede wszystkim pod wywiadami w środowisku ludzi, którzy, no wiecie, znają mnie ze starych czasów albo mnie w ogóle nie znali i opinie są różne, więc zobaczmy. Skupmy się na filmie Mateusza Kaniowskiego, bo to tutaj dzieje się najwięcej. Dawid napisał: widzę ogromną przemianę w Disie, ale jego momentami zbłąkane w przestrzeni oczy dają mi pewność, że bardzo źle psychicznie wpłynął na niego Kult J D. I będzie jeszcze długo walczyć wewnętrznie z tymi demonami. Poza tym niesamowity glow up wizualny. O, <laughs> dwie rzeczy dwa razy prawda. Zawsze był inteligentny i sprytny, ale bez tych latających smoków i Grecji to wygląda w bardzo obiecujący sposób. Pozdro sześćset. Ej Dawid, no brutalna, aczkolwiek miła opinia i... No i zgadzam się z nią, no dziękuję. Dis pokazuje, że nikt nie jest brzydki, jest po prostu biedny. Dziwnie to napisał, bo zabrzmiało jakbym... Okej, no nieważne. Jest taki mem w internecie, nie? Że nie ma ludzi brzydkich, są ludzie biedni. Faktycznie, no kurczę, na YouTubie zacząłem trochę lepiej zarabiać, zrobiłem sobie przeszczep włosów, no ale nawet z przeszczepionymi włosami, gdyby nie to, że wziąłem się fizycznie za siebie, nie? Zacząłem ćwiczyć, zacząłem trzymać się diety, chudnąć. Jasne, pieniądze w tym pomogły, ale... Myślę, że samo zaparcie równie mocno, a nawet dużo, dużo mocniej. Całkiem rozsądnie gość gada, nie znam go z poprzednich lat, ale wygląda, że przeszedł dużą przemianę. No, powiem wam, że jak ja odpalam sobie czasem swoje jakieś stare filmy, stare szoty, to dopiero wtedy to do mnie dociera. <laughs> Dobra, ja Przemo, puść im tutaj jakiś stary szot taki, tylko go wypikaj dobrze.
Ty kurwa grecka,
Szacun za metamorfozę dla Norberta. Chłop głupi nie jest i mam przeczucie, że serducho do walki ma. Dziękuję. Ej, wiecie co jest w ogóle dziwne? Że większość komentarzy, które są łapkowane i które gdzieś są na górze, to są pozytywne. Znaczy, zdarzają się negatywne, jak na przykład, znaczy negatywne, nie wiem, czy można nazwać negatywnym. No jest taki mem, wierszyk, coś się kończy, coś zaczyna, d, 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 d. Nie będę tutaj se, se cisnął i bluźnił, ale takie też się znajdują, ale jest bardzo dużo pozytywnych komentarzy, więc pozwólcie, że zjadę trochę niżej i poszukam czegoś negatywnego. Co on mówi? Całe ergo podczas jego wyjścia darło się wypie... Bo powiedziałem w wywiadzie u Kaniowskiego coś takiego.
Tak naprawdę co na, to, co najbardziej mnie zbiło z tropu i ścięło, to było to, że ludzie zaczęli klaskać i się cieszyli i to było... Wy co jest kurwa? Nie tego się spodziewałem!
No to teraz zobaczmy, co krzyczała Ergo Arena.
Norberta Disa Gierczaka!
No, więc generalnie ja uważam, że do pewnego wieku całkiem okej mieć wyimaginowanego przyjaciela, wyimaginowane problemy, a nawet wyimaginowane sytuacje, panie Danielu. Temu, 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 a nawet kamerzyście, ksywki pominąłem celowo, bo to w większości moi znajomi, wybacza się tyle, a Disa od tylu lat się upokarza, chociaż nie zrobił nic tak masakrycznego, zastanawiające. Też uważam, że nie zrobiłem w internecie jakiejś masakrycznej rzeczy, nie wiem, nie oszukałem ludzi na pieniądze, no, no, nie, nie sprzedałem nikomu żadnego niebezpiecznego produktu, to teraz jest częste i ludziom się to zapomina po tygodniu, a za mną jakieś kurde losowe rage chodzą już tyle lat. No dobra, trudno, lecimy dalej. Jaki ten gość jest irytujący? No i faktycznie dla niektórych mogę być irytujący. Ja nie jestem zupa pomidorowa, nie każdy musi mnie lubić i już się z tym pogodziłem. Tylko po prostu chciałbym, że jeżeli ktoś mnie nie lubi, To niech ma do tego jakiś po prostu konkretny powód. Dziękuję wam za miłość daną w komentarzach i dziękuję również za nienawiść, czy tam konstruktywne opinie. Szczególnie za konstruktywne opinie dziękuję, bo to one pomagają gdzieś tam sobie iść do przodu i progresować. Co sądzisz o potężnym włodarzu Maliku? Czy ktoś mnie tutaj bejtuje, żebym się narażał szefowi? Naprawdę? Chcecie tego? Tak mnie próbujecie wkopać? Nie, ale tak całkiem serio, to mam takie wrażenie, że Malik przy pierwszym High League'u kompletnie nie ogarniał internetu. W sensie, że on żyje w środowisku rapowym i był po prostu od tego za daleko, żeby być z tym jakkolwiek spójnym, by się móc w to wczuć i tak dalej, nie? I to generowało tam różnego rodzaju kłopoty. Ale teraz na pierwszej konferencji High League'a dwójki widać było, że Malik zrobił research, że się przygotował, że kumał, czym się zajmują poszczególni zawodnicy, z czego są znani, jakie są ich problemy. Ba, nawet z moim problemem próbował mi pomóc i próbował mi doradzić, co bardzo doceniam i, i to było super. Tutaj macie jakąś króciutką wstawkę z tego.
Ale ja też częściowo uważam, że przez ten w zasadzie mem no, nastąpiła pewnego rodzaju polaryzacja twojej osoby, która w end efekcie, no, tak jak widać, no, korzystne też rzeczy przynosi, tak?
Tak więc podsumowując, według mnie u Malika widać ogromny progres i jestem ciekawy tego, co pokaże nam na kolejnej konferencji, bo z tego co wiem, będzie jeszcze jedna. I to niedługo przed samą walką. Obiecałem wam również, że pokażę wam fragmenty wywiadów z moim przeciwnikiem. Te fragmenty wybrali chłopaki, bo ja generalnie wywiadów staram się nie oglądać po to, żeby nie zabijać sobie niepotrzebnie głowy, bo są inne rzeczy, na których chcę się skupiać przed walką. W sensie ani nie mam na to czasu, ani nie uważam, żeby dało mi to coś pozytywnego. Po prostu chłopaki wam pokażą najciekawsze fragmenty. Macie tutaj szybki zlepek.
Znaczy, może nie oceniaj, ale co po prostu yy, o nim myślisz?
Nie znam go prywatnie, y, z- naprawdę jestem taki neutralny i mało konfliktowy. Y, wiadomo, że tam kiedyś, wiesz, było je, bo po prostu <laughs> no każdy go jebał.
J, JD?
Dla mnie to było po prostu jak takie, wiesz, no, no po prostu, no J D, nie? Tak jak mówisz cześć ludziom, no to sam mówisz J D. I to też bez jakiejś większej nienawiści do niego czy coś, to po prostu, no to, to chyba każdy to raz w życiu powiedział, kto ma, nie wiem, powyżej piętnastu lat, nie żywiąc do niego żadnej urazy czy coś.
Jak oceniasz swoje zaprezentowanie się na gali i czy jakieś pytanie cię zaskoczyło? I to jest bardzo fajna kwestia, którą w tym miejscu chciałbym poruszyć. Więc tak, zacznijmy może od końca. Jeżeli chodzi o pytania, to nie zaskoczyło mnie absolutnie żadne. Ja, jak słyszycie sami, dość szybko mówię, to wyobraźcie sobie, że myślę jeszcze dziesięć razy szybciej i zanim zasnę, to generalnie wpatruję się w sufit i przed takimi stresującymi wydarzeniami, potencjalnie stresującymi wydarzeniami, yy, przeglądam wszystkie możliwe uniwersa i wszystkie możliwe scenariusze. No i w sumie spodziewałem się w większości tych pytań, a to jak wypadłem, czy też jak się zaprezentowałem, chyba najlepiej ocenili widzowie. Nawet was o to zapytałem, więc ja pokażę wasze komentarze.
Drodzy, hala już prawie pusta, już po konferencji, a my zawijamy pantalon z powrotem do Krakowa. I pytanko do was.
Jak wypadłem? Czy, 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 czy to wystąpienie na konfie według was było spoko? Bo ja jestem mega zadowolony.
No, no więc y, taką storkę wrzuciłem, a wy odpowiedzieliście na to. Przeczytam kilka przykładowych. Tutaj na przykład od Maćka, swoją drogą Maćka akurat znam. Y, jestem z ciebie dumny, pokazałeś się jako najbardziej ogarnięta osoba z całej konferencji, inteligencja na poziomie high, y, z klasą, poszło ci naprawdę dobrze, Norbercik. Kuba Nowaczkiewicz to napisał. Kuba to jest mój ziomek z Krakowa i on też się bije. W ogóle trzech chłopaków z Krakowa się bije, bo bije się Kuba, Mini Mike i ja. I tam gdzieś też było pytanie, czy trzy puchary zostaną w Krakowie? Miejmy nadzieję. Ale wracając, było super, mega dobrze, szacun za elokwentne wypowiedzi, więc chyba nie najgorzej. Czekajcie, spróbujmy znaleźć coś, żeby nie było tylko, że czytam te pozytywne. E, spróbujmy coś takiego znaleźć, żeby też, też nie do końca pozytywne było. <laughs> Zajebiście, jesteśmy dumni, Jezu, kochani widzowie, oni są super. Jest jakieś oddek k***laka, no ale co ja mam na to odpowiedzieć? No nic. Zjeb jak zawsze! Dziękuję, że podparłeś swoją tezę argumentami. Bardzo pomogło mi to w dalszym rozwoju i skorygowaniu swoich błędów, które tak cię rażą. O, trochę czasami był cringe. No kurde, zawsze na takich konferencjach są jakieś niezręczne momenty, ale patrząc przez pryzmat ogółu i tego, co piszecie, to chyba nie najgorzej, jak tak sobie scrolluję, nie? Za dużo spiny, no ja nie chciałem w ogóle ruszać tego tematu, kurczę, no ale ja mam wrażenie czasami, że gdziekolwiek się nie pojawię, to ktoś to musi wyciągnąć. No i trochę muszę z tym żyć i jak już ktoś o tym mówi, to muszę odpowiadać. Przepraszam za to. Też uważam, że było to zbędne. Może przy następnej już faktycznie odbijemy od tego totalnie. I, i, i dziękuję, bo naprawdę to jest mega budujące, jak mi piszecie takie rzeczy i nie spodziewałem się ich aż tylu. W sensie, ja naprawdę mógłbym to scrollować przez dobre kilkanaście minut i nie dobiłbym do brzegu. Ile razy w tygodniu trenujesz? I to jest pytanie, które powtarzało się w wywiadach, a ja z dumą mogłem odpowiedzieć na przykład tak.
To od czterech miesięcy e, robię dwa treningi, znaczy dwa, mam dwa okna treningowe dziennie, ale nieraz robimy też jednostki podwójne, poza piątkami popołudniem, no bo jeszcze nagrywam YouTube'a full time, więc muszę mieć trochę czasu na regenerację, bo w sobotę znowu mam kilkanaście godzin nagrań.
No i uwierzcie mi, moi drodzy, jest to mega zajazd, a kiedy wpadają jeszcze do tego jakieś drobne kontuzje albo nawet lekkie przeziębienie, to treningi są o wiele trudniejsze i faktycznie czasami zdarzy mi się jakiś odwołać, ale tylko jeżeli mega, mega, mega nie czuję się na siłach, tak? To staram się cisnąć mega dużo i mega regularnie. O, to jest dobre pytanie i zapomniałbym o tym prawie! Czy miałeś wywiad z Ludwiczkiem? Miałem wywiad z Ludwiczkiem i stwierdzam po nim, że jest dobrym prowadzącym. <laughs> Macie tutaj kilka urywków. Ludwiczek miał na to dość zabawną konwencję. Pyk.
Dzisiaj ze mną jest człowiek, którego ludzie zawsze wyzywają w komentarzach, ale ja jebisy, więc y, siema. <laughs>
To, je, to jest nas więcej?
Jeśli dorsz jest dziurawy, jest dobry?
Jest dobry.
No taką ludwiczkową, nie? Ludwiczkową. Ale tak, był wywiad z Ludwiczkiem. Ile hajsu przytulisz za walkę? Ja wiem, że jest pewna grupa influencerów, która regularnie likuje takie informacje albo sama o tym mówi, czasami nawet udają, że jest to wpadka, ale według mnie to jest strasznie nie fair wobec organizatorów, bo potem utrudnia im to negocjacje z innymi influencerami. I po prostu nawet Pomijając sam fakt papieru, który w większości przypadków zabrania mówienia o kwotach, to jest też coś takiego jak gentleman's agreement. Jeżeli komuś coś obiecujesz, z kimś się, z kimś się na coś umawiasz, szczególnie w kwestiach finansowych, no to nie powinno się tego wywlekać na światło publiczne, bo jest to w złym tonie, więc przepraszam, ale nie powiem wam. Za to mogę wam obiecać na sto procent, że powiem wam, ile reflinków sprzedałem, ile na nich zarobiłem, ile przeznaczyłem na wyjazd dla dziadków i ewentualnie ile zostało, no bo jeżeli wam coś obiecałem, to chciałbym się też z wami jawnie z tego rozliczyć. Więc możecie kupować sobie dostęp do gali z pay-per-view, z mojego linka, przypominam, macie go w opisie, kupcie sobie zawczasu, żeby mieć już na galę po prostu gotowe, jeżeli podoba wam się mój cel, jeżeli chcielibyście go przy okazji wesprzeć. Nie kosztuje was to absolutnie nic więcej niż normalnie. Dokładnie tyle samo. Kiedy walka? Jeżeli ktoś z was mnie zapyta, Norbi, po co robisz ten film? No to właśnie dlatego, żeby was wszystkich doinformować, bo nie każdy ma obowiązek śledzić internet od dechy do dechy, więc jeżeli ktoś z was nie wie, kiedy walka... Czekajcie, którego to było? To był piąty czy szósty? Piąty. Piąty. To jest piątego lutego, pierwsza sobota w Krakowie, w Tauron Arenie. Jeżeli nie możecie pojawić się w Krakowie, kupujcie pay-per-view z mojego reflinka, a jeżeli możecie pojawić się w Krakowie, to kupcie sobie bilety. One też powinny być w linku w opisie w, w moim, w moim reflinku. I mam nadzieję, że będę was słyszał na publiczności. Mega mi na tym zależy. Bardzo was o to proszę. A i nie powiedziałem wam jeszcze o jednej rzeczy. To takie koszulki pojawiły się na sklepie. Tak wyglądają z przodu, cyk, tak wyglądają z tyłu. I jakbyście mi chcieli kibicować i gdzieś mnie poznaczać na Instastories w tych koszulkach, będzie mi mega miło. Jest to edycja limitowana i wraz tam pewnie tydzień przed walką zamkniemy całkowicie sprzedaż, więc jak ktoś chce sobie kupić taką limitkę, by uczcić moją walkę, by docenić moje przygotowania i by kibicować mi w takiej koszulce, zapraszam was serdecznie na śmieszneciuszki kropka p l, koszulki szyte w Polsce i tam właśnie możecie je nabyć. Tymczasem na dziś to chyba wszystko. Dziękuję wam za pytania. Jest ich masa i pewnie gdzieś tam jeszcze będzie okazja, żeby sobie na nie więcej podpowiadać już wkrótce, więc zostawcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale po to, by je widzieć. Zapraszam na poprzednie odcinki, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć! W kwestii wywiadów, jeżeli któryś z nich szczególnie was zainteresuje, to linki do każdego macie w opisie. Można sobie tam zajrzeć i gorąco wam polecam, bo w sumie każdy z nich był fajny i przyjemny.